Cześć, z tej strony Kasia.
Cześć, z tej strony Alicja.
Znamy się od ponad dwudziestu lat, ale czujemy, że spotkałyśmy się na nowo,
Z naszych rozmów narodził się podcast Rozmowy z Duszą.
w którym rozmawia dusza z duszą.
O duszy dla duszy.
Opowiadamy o naszej drodze do poznania siebie, zrzucając iluzje nagromadzone przez większość naszego życia.
Jeśli szukasz szczerości i autentyczności, to czekałyśmy właśnie na Ciebie.
Chodź, wsłuchaj się w siebie.
Jest tak dużo do odkrycia. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzisiaj nagrywamy odcinek siedemnasty i jest siedemnastego lutego. Ja bardzo lubię takie liczby. Zaczęłyśmy o godzinie dziesiątej dziesięć.
Tak, nie ma przypadków.
<laughs> Nie ma przypadków.
Wszystko jest po coś i będziemy mówić dziś o...
Wdzięczności.
Tak. Czym jest tak właściwie wdzięczność?
Jak zadałaś mi to pytanie, to mi od razu przyszło na myśl, że dla mnie wdzięczność to dostrzeżenie tego, co już masz.
Tak, to jest bardzo mocne, bo wdzięczność jest potężna i może być postrzegana jako pewien rodzaj wibracji, która przynosi te takie pozytywne uczucia i energię. I to wyrażanie wdzięczności może wpływać na nasze samopoczucie i relacje z innymi. A podobne, jak wiemy, przyciąga podobne.
Mm, a ja jak się przygotowywałam do tego odcinka, to znalazłam też taki cytat od Paulo Coelho. Wdzięczność to język duszy.
No pięknie.
I tak mi się to spodobało, bo to tak bardzo pasuje do naszego podcastu, czyli Rozmów z duszą.
Tak. Rozmowy z duszą, tak, tak, tak.
<laughs>
A jakie są tak właściwie formy wdzięczności?
No to tutaj już przechodzimy do konkretów, jak można wyrażać wdzięczność.
Mhm.
Pierwszym, pierwszą z takich form, które przychodzą mi do głowy, jest list. No bo możemy wyrażać wdzięczność w formie pisemnej albo w formie ustnej, tak?
Mhm, mhm. Tak.
I ta forma pisemna często jest taką bardzo indywidualną formą, natomiast jest często dużo łatwiejsza, zanim przejdziemy do wyrażania tej wdzięczności słowem. Także polecam napisać list wyrażający wdzięczność i tutaj wcześniej jeszcze rozmawiałyśmy o tym.
No właśnie chciałam się ciebie zapytać, co z tym listem? Czy, bo są różne szkoły, <laughs> że list powinno się spalić, yy, przechowywać, czyli i, i co zrobić z listem właśnie wyrażającym wdzięczność?
Mhm. Mhm. Jeżeli chodzi o taki list, to ja polecałabym go zachować, bo te szkoły, które mówią o tym, że żeby napisać list i spalić albo gdzieś go zniszczyć, to raczej dotyczy to listów, które piszemy, żeby wyrazić jakieś emocje, które dotychczas nie zostały wyrażone, żeby pożegnać coś, żeby odciąć się od czegoś i wtedy warto taki list właśnie albo spalić, albo zniszczyć.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm. Mhm.
Natomiast list wyrażający wdzięczność to list pełen pozytywnych emocji, pełen tego dobrego przekazu i ja bardzo lubię wracać do takich listów.
No tak. No bo to jest ciekawe. O, dzisiaj mamy na przykład siedemnastego lutego, napiszemy taki list i mm, można zobaczyć później z perspektywy czasu, za co ja byłam wdzięczna na przykład w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, siedemnastego lutego, tak?
Mhm.
Jak ja się zmieniłam, że dostrzegałam to i to, byłam za to i za to wdzięczna, a nagle się coś zmieniło. No ciekawe to jest.
Mhm.
Mm. A jeszcze mi przychodzi mm, medytacja wdzięczności, no nie?
Tak. Mhm. To jest kolejna forma wdzięczności i ona jest bardzo skuteczna, kiedy robimy ją przed snem, tak?
Mm. Tak.
Kiedy dziękujemy za cały dzień i przypominamy sobie, co tak naprawdę dobrego się wydarzyło.
Tak, skupiamy się na tych pozytywach.
Tak, i uświadamiamy sobie, za co tak naprawdę możemy być wdzięczni.
Mhm.
Co się takiego wydarzyło, co jest um, kluczowe, niepowtarzalne i zaczynamy dostrzegać te małe rzeczy, um, które w tym dniu jakby sprawiły, że poczuliśmy się lepiej, um, że jesteśmy na dobrej drodze do realizacji swoich celów.
Mhm. Mm. Ja myślę, że właśnie dobrze jest, zasypiając, y, mieć w głowie właśnie, tak jak mówimy, tą wdzięczność, to pozytywne, mm, pozytywną jakąś sytuację, bo też to wpływa na jakość właśnie snu i snów.
Mhm.
Że jest większe prawdopodobieństwo, że przyśni nam się coś naprawdę przyjemnego, niż jakbyśmy po prostu mieli tę gonitwę myśli i po prostu skupiali się na tym, co się nie udało w danym dniu.
Mhm. Mhm.
Mm.
No i kolejna taka klasyczna forma wdzięczności to po prostu dobre słowo.
Mhm, no tak.
Możemy zacząć właśnie od dziękuję, a potem rozszerzyć to i wejść w detale.
Tak, tak.
<laughs> A ty, Kasia, bo pamiętam, że masz jeszcze jedną taką formę wdzięczności.
No uśmiech, ten uśmiech jest taki, no co, wyraża więcej, tak, niż tysiąc słów.
Tak. Mm.
I on daje taki sygnał, że dobrze się dzieje, że są powody do tej radości, że są powody do wdzięczności. Mm, I nawet to takie, mm, ten gest podniesionych rąk do góry już też symbolizuje, że jestem zwycięzcą, coś się udało i też już daje naszemu mózgowi no, taką informację, że jest okej, że są powody do wdzięczności.
Mhm. Mhm. Czyli tą mową ciała też możemy wyrażać wdzięczność.
Tak, tak. Mhm.
Mhm.
No dobrze, a uważasz, że radość równa się wdzięczność?
O, to bardzo ciekawe pytanie.
No bo według skali Hawkinsa radość jest wyżej wibrującą energią niż miłość.
No.
I mówiłaś nawet o tym ostatnio na swoim Insta.
Hmm. Mm. Wiesz co, ja myślę, że od wdzięczności jest już całkiem blisko do radości. Na pewno zmierzamy tym w dobrym kierunku i podnosimy wibracje.
Mm.
I moim zdaniem ciężko być wdzięcznym i jednocześnie być smutnym.
No chyba się nie da.
<laughs> Dokładnie, bo uświadamiając sobie, ile w naszym życiu jest błogosławieństw, nie sposób się nie uśmiechnąć.
Albo jedno, albo drugie. Mm.
No tak, a, a zgadzasz się z tym, że wdzięczność mm, może zamienić takie nawet najsmutniejsze chwile w radosne?
Tak, i tutaj chciałabym opowiedzieć taką historię, bo pamiętam, jak mój Matias opowiadał mi o tym, że był kiedyś na pogrzebie kolegi i to był taki bardzo smutny pogrzeb. No każdy pogrzeb jest smutny, tak?
Mm, tak.
Ale ten kolega popełnił samobójstwo.
O.
I mama tego kolegi powiedziała podczas tego pogrzebu, że dziękuje swojemu synowi za to, jakim wspaniałym człowiekiem był i że wybrał właśnie ją i jej męża na swoich rodziców.
Wow.
I ona jest wdzięczna za doświadczenie bycia jego mamą.
Hmm.
No i nawet teraz, kiedy o tym odpowiadam, to wzruszam się, że również w takim momencie wdzięczność pozwala zmienić tę perspektywę i znaleźć to światło w ciemności.
Mm. Mhm. No niesamowita świadomość tej, tej kobiety.
Tak.
Naprawdę, że mm, no wyszła z tego takiego znanego nam schematu, że jak jest pogrzeb, to po prostu no jest to dramat, no zawsze będzie dramat, no tym bardziej dla matki, ale że właśnie znalazła coś jednak, ym, no pozy-, tak, dokładnie, wow, niesamowite.
Mm. Za co może być wdzięczną. Mm. Mm.
Mm, No dobrze, to tak właściwie jaka jest różnica między dziękowaniem a wdzięcznością?
Ja mam takie proste spostrzeżenie, że słowo dziękuję często jest wypowiadane bardzo mechanicznie.
Mhm.
Czasami mówione jest nawet wtedy, jeśli myślimy, że coś w ogóle się nam należy i że nikt nam łaski nie robi.
Mm.
Natomiast wdzięczność jest świadoma. I tutaj też znalazłam taki cytat, że być wdzięcznym to być świadomym życia.
Mhm. Od razu na myśl przychodzi mi, że ta wdzięczność jest taka subtelna, bo to słowo dziękuję nieraz jest takie wypowiadane z automatu, jak proszę, dziękuję, przepraszam.
<laughs>
I, a wdzięczność jest taka naprawdę z głębi serca.
Mm. No i za wdzięcznością stoi to silne poczucie, że coś ma na nas dobry wpływ, że coś wzbogaca nasze życie i że coś działa na naszą korzyść.
No to jak działa na naszą korzyść? E, Jak działa ta wdzięczność?
Mm, chcąc, nie chcąc, wracamy zawsze do tego, że energia podąża za uwagą.
No tak, i to jest już po prostu nasza mantra.
Mhm. I skupiając uwagę na tym, co mamy i wyrażając za to wdzięczność, zatrzymujemy to w naszym życiu, a nawet pomnażamy.
Pomnażamy.
Mhm.
Mhm. No to rozwiń proszę.
No bo zobacz, jak to działa. To działa jak relacje międzyludzkie. Niedoceniona osoba z czasem traci motywację, odsunie się, może nawet odejdzie.
Mhm.
Natomiast osoba doceniana chce, jak to się mówi, więcej, wyżej i lepiej.
Mhm.
I tak to działa też ze wszystkim innym, także z pieniędzmi.
Mhm. Mhm.
Wdzięczność za pieniądze na przykład przyciąga jeszcze więcej pieniędzy do naszego życia i polecam tutaj książkę The Having. Ja ją przeczytam po angielsku, ja nawet nie wiem, czy jest polskie wydanie tej książki.
Mhm.
Natomiast ona bardzo podkreśla rolę wdzięczności w kreacji życia pełnego obfitości i bogactwa.
Ona jest też taka radykalna. Ona mówi, że bez wdzięczności nie ma pieniędzy.
Mm.
Ale wracając do tego, jak działa wdzięczność, no to ważne jest też to...
No, żeby być wdzięcznym za małe rzeczy.
Dokładnie. I przygotowując się do odcinka, trafiłam na piękną piosenkę Igora Herbuta właśnie pod tytułem Wdzięczność.
Mm.
I Igor śpiewa tam tak.
No proszę.
Gdy przestałem czekać na coś ważnego, to nagle wszystko stało się ważne.
No jakie piękne słowa, takie prawdziwe.
Hmm.
Nie słyszałam tej piosenki, także sprawdzę z pewnością po nagraniu naszego odcinka. Ja sobie myślę, że my zawsze czekamy właśnie na ten, na ten moment, taki wielki moment, taki spektakularny, a nie doceniamy tych małych kroków, które prowadzą nas właśnie do tego większego celu.
No i to jest właśnie ta esencja wdzięczności. Jak jesteśmy wdzięczni za małe rzeczy, a nie tylko za te wielkie, to nagle się okazuje, że te małe rzeczy też są mega ważne.
Mm.
No i ostatnio miałam taką refleksję nad tym, że ocena, czy coś jest małe, czy wielkie, jest bardzo subiektywna. <laughs> I jako perfekcjonistka wiem, co mówię, bo często inne osoby w moim życiu pokazują mi, że coś, co ja uważam za drobnostkę, za coś nieważnego, jest w oczach innych wielkim osiągnięciem i powodem do dumy.
Mm. Mm.
I ja ciągle uczę się wdzięczności za te etapy, za tę drogę.
Mhm.
Na przykład teraz, kiedy piszę książkę.
No i tutaj, kochana duszo, trochę prywaty, bo ja czekam całe moje życie, bym nawet powiedziała, na ten moment, no ale tak naprawdę no, od szkoły średniej, żeby Alicja napisała książkę.
Hmm.
Także jest!
<laughs> Także będzie, a ja czuję wdzięczność za właśnie każdą napisaną stronę, za każde fajne zdanie, które mi przyjdzie. I wdzięczność za ukończenie tych mniejszych etapów pomogła mi odejść od przekonania, że ja mogę świętować dopiero jak ukończę pisanie.
Mm.
I już nie czekam z tą radością i po prostu celebruję drogę.
Mm, pięknie. No dobrze, a piękna duszo, pytanie do ciebie. Czy ty praktykujesz wdzięczność?
Mm.
Odpowiedz sobie teraz na głos. Poczekamy chwilę. Bo mm, ja tak szczerze mówiąc, to od niedawna świadomie praktykuję wdzięczność.
Mhm.
Ale już mogę przyznać z pełną odpowiedzialnością, że dla mnie wdzięczność jest już rutyną. Albo może, może nie, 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 może użyję ładniejszego słowa, jest nawykiem.
Mhm.
I dzięki dziennikowi wdzięczności, o którym już wspominałyśmy wielokrotnie, em, wiem, że jestem na właściwej drodze, że, że ta wdzięczność mm, lepiej ze mną rezonuje.
Rezonuję.
O, tak bym to, tak bym to powiedziała i staram się skupiać na pozytywnych aspektach mojego życia, mimo że, no wiadomo, czasem pojawiają się te takie zawirowania, ale to wiem, że to jest też potrzebne. I ja koncentruję się na tych pozytywnych momentach i redukuję dzięki temu uwagę, którą wcześniej dawałam negatywnym sytuacjom. I znowu to powtórzę, że podobne przyciąga podobne, więc więcej dzieje się tych pozytywnych sytuacji w życiu, jeśli ja daję uwagę tym pozytywnym. Masło maślane, ale na pewno rozumiecie, o czym mówię.
Mhm. Ja też mam taką refleksję tutaj, że ważne jest, żeby zacząć praktykować wdzięczność właśnie wtedy, kiedy jest nam dobrze, kiedy dobrze się czujemy, kiedy nic nam nie dolega.
Mhm.
Jednak mam wrażenie, że często trafiamy na wdzięczność dopiero wtedy, kiedy zderzymy się ze ścianą. Nie?
No tak, i, i jak trwoga to do Boga, nie?
Mhm, i coś przestanie działać.
Mhm.
I to jest smutne, ale niestety prawdziwe, że większość ludzi docenia coś dopiero wtedy, kiedy coś straci.
Mhm. Mhm.
I dlatego tak ważne jest dla nas w tym odcinku, żeby mówić o tej wdzięczności, żeby jak najwięcej ludzi zaczęło doceniać to, co ma w tu i teraz.
Żeby się budziło, tak, żeby się ludzie budzili, żeby się dusze budziły, bo jest tylko teraz.
Mhm. I można na co dzień błogosławić te błogosławieństwa.
Hmm.
Właśnie piękna duszo, jesteś zdrowa, to bądź za to wdzięczna. Masz przyjaciół, doceń to.
Mhm.
Masz dach nad głową i pełną lodówkę, też bądź za to wdzięczna, bo nawet jak coś ci się wydaje takim banałem, to zapewniamy cię, że nie jest to oczywiste.
Mhm. Tak.
Mm. I tutaj jeszcze, jak powiedziałaś już, jak trwoga to do Boga.
Tak.
I ta wdzięczność jest też dobrym kołem ratunkowym, bo w gorszych momentach pozwala nam podnieść te wibracje i szukać tych pozytywów. Bo jeśli tylko się dłużej zastanowimy, to zawsze jesteśmy w stanie znaleźć coś, za co możemy być wdzięczni.
Dokładnie.
I nawet jeśli na pierwszy rzut oka nam się wydaje, że to niemożliwe i w tej konkretnej sytuacji nie znajdziemy nic pozytywnego.
Mhm.
Jest taka praktyka, żeby po prostu siąść nad pustą kartką z długopisem w ręku i poczekać.
Tak.
Zadać sobie to pytanie, za co mogę być teraz, w tu i teraz wdzięczna i daję ci słowo, że zaczną przychodzić te odpowiedzi.
Tak, zapraszamy Cię do tej praktyki, bo ona jest magiczna.
Mhm.
No dobrze, a jakie są tak właściwie korzyści z praktykowania wdzięczności? Powiedzmy może.
Mm, no to zaczniemy je wymieniać. Mi od razu przychodzi do głowy, że taką jedną z korzyści jest obniżenie poziomu stresu i lęku.
Mm. Mhm, mhm.
Dlatego, bo jak skupiamy się na tych pozytywach, to ten stres gdzieś znika. Przestajemy się bać.
Tak, tak. Y, Ja bym jeszcze powiedziała tutaj o lepszej jakości snu, bo jeśli my przed snem mówimy sobie, za co jesteśmy wdzięczni, więc no, mówimy o tych pozytywnych aspektach, jakie się, nie wiem, wydarzyły na przykład w ciągu dnia, to jest większe prawdopodobieństwo, że, no tak jak już mówiłam wcześniej, że te sny będą przyjemne I um, tak, ten sen będzie spokojny, dokładnie.
Mhm. Ten sen będzie spokojniejszy. Mm.
Mhm.
Tak, praktyka wdzięczności może być też pięknym wstępem do zmiany przekonań, no bo zaczynamy szukać tej jasnej strony mocy i te niewspierające przekonania zaczynamy zastępować tymi wspierającymi, pozytywnymi i działającymi na naszą korzyść.
Mhm. Tak. No i też e,
Kiedy jesteśmy wdzięczni, to przestajemy narzekać?
tak, dokładnie.
<laughs>
I te nasze relacje z innymi stają się takie przyjemniejsze, bardziej, bardziej ludzkie.
Zdecydowanie. Mhm.
Mm.
Jeśli chodzi o realizację celów, to jak jesteśmy wdzięczni za każdy krok na drodze do tego naszego większego celu, to szybciej do niego docieramy, jakkolwiek banalnie to nie brzmi.
Mm.
Hmm?
Będąc wdzięcznym, ciężko też jest być smutnym, nie?
Mhm.
No, no bo jak? No nie da się. Czyli dzięki wdzięczności wychodzimy szybciej z tych dołków.
Dokładnie. No i teraz jak już tyle wymieniłyśmy tych korzyści z praktykowania wdzięczności, to może powiedzmy też o tym, za co można być wdzięcznym.
Mm. Ja w końcu zrozumiałam, że mogę być wdzięczna za dosłownie wszystko.
Hmm.
Zawsze mam wybór, e, to zależy ode mnie. Po prostu co uznam, czemu dam swoją uwagę i każda dusza, uwierzcie, uwierz duszo, <laughs> że każda dusza znajdzie choć jeden powód do wdzięczności. I możesz zacząć od tego, że po prostu jesteś. I jeśli na przykład pomyślisz sobie, że obudziłam się dzisiaj albo oddycham, uwierz, że to też jest powód do wdzięczności i może się to wydawać bardzo błahe, ale jak nie wiesz, jak zacząć, to zacznij właśnie od tego, a prędzej czy później wejdzie ci to w krew i będzie mm, coraz więcej powodów do wdzięczności.
Mhm. I zacznie przychodzić to tak naturalnie.
Tak.
Mm. A że zawsze jest level wyżej, <laughs> to można też poszukać powodów do wdzięczności tam, gdzie pozornie ich nie ma.
Mhm. Tak.
I mówię tutaj przekornie pozornie, <laughs> bo wierzę, że każda sytuacja jest perfekcyjna.
No tak, bo to my kreujemy, ale podaj, podaj jakiś przykład.
No takie przykłady to musisz zapłacić rachunki, to możesz być wdzięczna za to, że masz pracę i dochody, które pozwalają ci je zapłacić.
Oho. Mhm.
Albo jak czasami nam się nie chce iść do sklepu, bo musimy zrobić jakieś wielkie zakupy, bo przyjdą goście w odwiedziny.
Mm.
No możesz być wtedy wdzięczna, piękna duszo za to, że masz grupę przyjaciół, którzy chcą cię odwiedzić i chcą z tobą spędzać swój wolny czas.
Tak. Mm.
No i taki przykład z naszego życia, że jak na następny dzień mam zakwasy po górskiej wędrówce, to zamiast biadolić, <laughs> to jestem wdzięczna za to, że moje w pełni sprawne ciało pozwoliło mi pokonać tysiąc metrów różnicy wysokości i mogłyśmy oglądać wspaniałe widoki ze szczytu gór.
Tak. Tak. No pięknie to podsumowałaś.
Mm. <laughs> Starałam się jak mogłam.
Mm, a i- <laughs>
<laughs> Jestem wdzięczna, że mi się to tak pięknie udało. <laughs>
Tak. No i co, kochana duszo, zbliżamy się do końca naszego siedemnastego odcinka. Ja jestem ogromnie wdzięczna Za to, że się odważyłyśmy.
Nagrywać ten podcast, za ten podcast, że wciąż to robimy.
Tak, tak. Za to, że spędzamy razem czas, za to, że uczę się dzięki temu systematyczności i to mnie nakręca do działania. Dziękuję sobie, dziękuję Tobie, Alicja, i dziękuję Tobie, duszo, która nas słuchasz.
Mm, I na takie zakończenie jeszcze tego odcinka to chciałabym powiedzieć o rolce, którą widziałam na profilu na Instagramie u Ania Maluje.
Mhm.
To była bardzo krótka rolka z bardzo mm, takim celnym zdaniem, które brzmi: wyobraź sobie, że budzisz się jutro i masz tylko to, za co jesteś wdzięczna.
O, grubo.
Także jeśli my cię jeszcze nie zmotywowałyśmy do wdzięczności, to niech Ania Maluje cię zmotywuje.
No, ja czuję, czuję motywację teraz.
<laughs> Się zrymowało. Mm. Ta rolka na Instagramie była dla mnie jak kubeł zimnej wody, bo ja sobie tak pomyślałam, o fuck, czy ja naprawdę jestem wdzięczna za wszystko, z czym jutro chcę się obudzić?
Mm.
Czy aby przypadkiem nie uważam pewnych aspektów mojego życia za takie oczywiste?
Mhm.
I to jedno zdanie wywarło na mnie bardzo duże wrażenie i przypomina mi ciągle o tym, żeby doceniać.
No powiem Ci, że mnie teraz y, zainspirowałaś, bo tak sobie myślę, że z pewnością dzisiaj zanotuję dużo więcej niż zwykle w tym moim wdzięcz- dzienniku wdzięczności, bo jak tak sobie myślę, y, jeśli faktycznie miałabym mieć tylko to, co zapisałam, no to bym była goła i wesoła. <laughs> Więc jeszcze dopiszę, że jednak mam te spodnie, że jestem wdzięczna za tą pełną szafę. Tak, <laughs> ma to sens.
Także piękna duszo, kończymy ten odcinek na wesoło i życzymy Ci, żebyś nie była goła i wesoła i żeby wdzięczność pomogła Ci doceniać to, co masz w tu i teraz, w każdym momencie Twojego życia.
O, tak. <laughs> Hmm, tak.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Cześć!
Pa!